Cześć! We vlogu od czasu do czasu staram się tego oczywiście nie nadużywać, przemycam trochę prywaty. Tak było w odcinku dotyczącym lekomanii, gdzie przedstawiałem wyniki swojego badania przeprowadzonego w grupie terapeutów i osób uzależnionych, a dziś kolejne duże opracowanie, którym chciałbym Was zainteresować. Co prawda napisałem je ponad dwa lata temu, ale raz, że nie tak dawno doczekało się publikacji, dwa, teraz jest taki luźniejszy okres i mogę Wam trochę o tym poopowiadać, trzy, nie sądzę, aby wyniki się zdezaktualizowały, co najwyżej mogą być zaniżone w obliczu nowego wyzwania zdrowotnego, cztery, za ich wiarygodność ręczę swoją osobą i uznaję je za wartościowy materiał prowokujący do dyskusji. W moim artykule pod tytułem Marketing farmaceutyczny w Polsce – badanie przekazów reklamowych leków, suplementów diety i wyrobów medycznych opublikowanym na łamach czasopisma Rozprawy Społeczne chciałem zwrócić uwagę czytelników, do jak dużych rozmiarów rozrósł się współczesny rynek reklam tychże produktów i do jakich zagrań marketingowych potrafią posunąć się producenci, aby zdobyć uwagę konsumentów i tym samym stymulować ich decyzje zakupowe. W tych celach skupiłem się na analizie ilościowej, zmierzeniu natężenia reklam leków, suplementów diety i wyrobów medycznych w najpopularniejszych mediach w telewizji, radio i internecie, a także jakościowej, przykładach technik, haseł, chwytów marketingowych i wszelkich innych zabiegów, jakich używają reklamodawcy w swoich przekazach medialnych. Dlaczego takie badania? Chyba tak najbardziej z dwóch powodów. Jestem wyznawcą dosyć oczywistej, nie nazbyt odkrywczej tezy, ale i takich trzeba bronić, że wysoka częstotliwość emisji, duże nakłady na reklamę i odpowiednie działania marketingowe producentów leków czy suplementów diety budują wśród konsumentów nawyk sięgania po tabletkę w wielu sytuacjach, a tym samym wpływają na formowanie się u nich zależności lekowej i to również w przypadku dolegliwości, które są domeną naszych dynamicznych czasów i które ze zbyt dużą łatwością są brane pod uwagę jako cele terapii farmak- farmakologicznych. Do takich schorzeń należą między innymi trudności z zasypianiem, złe samopoczucie, stres, brak apetytu, głównie u dzieci, niski popęd seksualny bądź problemy z erekcją. Ulegamy mówiącym do nas z monitorów dobrze zbudowanym modelom, pięknym, szczupłym aktorkom, postaciom, które w połowie tworzy Photoshop. Reklamodawcy dodatkowo dbają o to, by te sztuczne kreacje to były osoby uśmiechnięte, usatysfakcjonowane swoim życiem, odnoszące sukcesy na polu prywatnym i zawodowym. Pytamy siebie, czy naprawdę wystarczy tylko wziąć tabletkę, by wyglądać i czuć się tak jak one? To przecież o wiele prostsze i szybsze niż fachowe konsultacje lekarskie, wielogodzinne wylewanie potu na treningu, wymagające wyrzeczeń diety czy zasadniczo zdrowe nawyki będące podstawą profilaktyki chorób cywilizacyjnych. A ten drugi powód, kiedy ja szukałem swego czasu gdzieś tego typu opracowań, na które później sam się zdecydowałem, to jakoś nie udawało mi się na nie trafić, więc była nisza do wypełnienia. Nie zależało mi na tym, żeby tylko powielać pracę innych, ale samemu coś wnieść do obecnego stanu wiedzy. Z mojego researchu wówczas wynikało, że ten artykuł będzie pierwszą tak dużą analizą rynku, przygotowaną wyłącznie przez jednego autora.
Było natomiast kilka innych analiz, wobec których ta moja mogła być uzupełniająca. I tak na przykład raporty na temat wydatków reklamowych w najważniejszych sektorach farmaceutycznym, handlowym, finansowym, telekomunikacyjnym i motoryzacyjnym stale do opinii publicznej przekazuje Instytut Monitorowania Mediów. W pierwszym kwartale dwa tysiące dziewiętnastego roku niekwestionowaną pozycję lidera zajęła właśnie branża farmaceutyczna, która jako jedyna złamała barierę miliarda złotych nakładów na reklamę w mediach tradycyjnych. Największe budżety przeznaczono na preparaty wspomagające w czasie przeziębienia oraz grypy i środki przeciwbólowe. Prym pod względem wydatków na reklamę wiedzie firma aflofarm, która w całym dwa tysiące osiemnastym roku przeznaczyła na ten cel jeden przecinek osiemdziesiąt sześć miliarda złotych. Jak dowiodę i co jest naturalną konsekwencją tych wydatków, firma nie ma sobie równych także w liczbie emitowanych reklam. Wzrost wydatków na reklamę bezpośrednio wpływa na decyzje zakupowe odbiorców, którzy leki i suplementy traktują już jak artykuły pierwszej potrzeby. Według firmy P M R w dwa tysiące osiemnastym roku wydatki Polaków na leki O T C i suplementy diety sięgnęły prawie trzynaście przecinek trzy miliarda złotych, o siedem procent więcej niż rok wcześniej. To jednak zupełnie inne parametry niż te badane przeze mnie. Według mojej wiedzy jedynie w badaniach Krajowej Rady Radiofonii i Telewizji można znaleźć mgliste podobieństwa do prowadzonej przeze mnie analizy rynku. Twórcy raportu szukali odpowiedzi na pytania, ile reklam produktów zdrowotnych i leków jest emitowanych w telewizji, jak rynek zmieniał się na przestrzeni lat, a także jak chronić widza przed niezgodnymi z prawem komunikatami. Z badań wynika, że od tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego siódmego do dwa tysiące piętnastego roku liczba reklam z sektora produktów zdrowotnych i leków wzrosła blisko dwudziestokrotnie, podczas gdy ogólna liczba reklam tylko trzykrotnie. Obecnie to największa grupa produktowa reklamowana w programach uniwersalnych. I w zasadzie jedynie ten wniosek jest zbieżny z moją pracą, bo same badania to raczej duża metaanaliza dostępnych danych z ostatnich lat, ujęcie długofalowe, ale ogólne, a nie bieżący, uszczegółowiony przegląd rynku jak u mnie. To te dwa oficjalne powody. Jest jeszcze trzeci, ale ta argumentacja słabo wyglądałaby w druku, więc powiem tylko Wam. Byłem przez półtorej miesiąca unieruchomiony, miałem kontuzję, więc poszukałem jakiegoś konstruktywnego wypełniacza czasu, zamknięty w domu, zanim jeszcze to stało się modne. A tego czasu było potrzeba całkiem sporo, bo analiza trwała cztery tygodnie, każdego dnia łącznie po co najmniej dziesięć minut bloków reklamowych każdej z dziewięciu stacji, czyli minimum półtorej godziny dziennie. W praktyce jednak schodziło się dużo dłużej. Bo o ile przy badaniu aplikacji internetowych, playera, ipli i T V P V O D mogłem sobie od razu przewinąć losowy program do reklam, widząc gdzie one są, o tyle w przypadku radio zet, R M F F M, Polskie Radio czy telewizji Polsat, T V N, T V P, te stacje były cały czas gdzieś włączone w tle, słuchałem mimo, mimochodem trwających programów i polowałem po prostu na bloki reklamowe. Więc jakby to tak policzyć, to i rozbijało się na większość dnia. Przy czym cały czas starałem się uwzględniać atrakcyjny dla reklamodawców czas antenowy, poranny i popołudniowy. Nie prowadziłem badań wieczorem, gdyż jest to okres, kiedy pojawia się więcej reklam alkoholu, wydarzeń, przekazy nie są skierowane do dzieci, rodzin, seniorów, więc odpadają podstawowe grupy docelowe. Oczywiście gdzieś to przeplatałem, po pewnym czasie złapałem czucie, kiedy mniej więcej są emitowane te reklamy, ale i tak bardzo czaso- i pracochłonna akcja, więc mam nadzieję, że spotka się z Waszym docenieniem.
Nie ten czas spędzony przed ekranem czy cały zeszyt zapisków były jednak najbardziej uciążliwe. Do dziś odbija mi się trudnymi sprawami, Koroną Królów czy innymi tego typu współczesnymi arcydziełami telewizyjnymi. Ja się tego nasłuchałem, czas na Was.
By trudne sprawy zniknęły gdzieś, niech twoje serce rozwiąże je. Trudne sprawy.
Doszło do tego, że ja, widz, który specjalnie musiał logować się do konkretnej strony w sieci, żeby łączyć się z telewizją, bo od lat telewizora nie ma, oglądając program czy serial, wyczekiwał z zapartym tchem, kiedy w końcu będą reklamy. Rozumiecie ten paradoks?
Ja mówię, Matko Bosko, mówię, co to, co, co to się stanęło?
Łącznie obejrzałem sześć tysięcy dwieście osiemdziesiąt sześć reklam, z czego blisko jedna trzecia, dokładnie tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiąt siedem, to były leki, suplementy diety i wyroby medyczne. Badania pomogły mi stworzyć bazę około dwustu dwudziestu reklamowanych produktów i dokładnie skatalogować każdy z nich według najważniejszych parametrów: przeznaczenie, okres dawkowania, kategoria prawna, forma podania, grupa docelowa oraz producent. Jest to przykład kodowania treści jawnych, widocznej zewnętrznej treści przekazu, jednakowo interpretowanej przez każdego badacza. Podczas oglądania reklam sporządzałem także notatki, zapisując najciekawsze i najchętniej powtarzane hasła, slogany, deklaracje producentów czy inne elementy wizualne reklam, które wydały mi się szczególnie warte interpretacji z punktu widzenia marketingowego i socjologicznego. To z kolei przykład kodowania treści ukrytych i głębokiego, często subiektywnego znaczenia. Z racji, że trudno byłoby w jakikolwiek sposób obiektywnie analizować strony internetowe czy spersonalizowane, wsparte algorytmami wyskakujące reklamy typu pop-up, w zamian skupiłem się na najpopularniejszych w Polsce aplikacjach V O D. Wśród telewizji internetowych zdecydowanie najwięcej reklam leków, suplementów diety i wyrobów medycznych wyemitowano w aplikacji Player. Średnia została wyliczona na poziomie czterdziestu czterech procent, przy czym w pozostałych dwóch serwisach była znacząco niższa – dwadzieścia dziewięć procent ipla, dziewiętnaście procent T V P V O D. W pierwszych dwóch przypadkach była to kategoria dominująca, plasująca się przed artykułami spożywczymi, innymi niż suplementy diety oraz handlem i usługami, tylko w przypadku T V P V O D ustąpiła miejsca właśnie segmentowi handlu i usług. Będę Wam cały czas w tle prezentował wykresy i tabele pochodzące z tej pracy, więc dla uściślenia dodam, że pierwsza wartość liczbowa określa wszystkie zliczone reklamy dla danej kategorii, a druga ich procentowy udział w całości wyemitowanych dla danej stacji przekazów, zaokrąglony do liczby całkowitej. W przypadku stacji radiowych dodatkowo wprowadzona została kategoria elektronika, traktowana oddzielnie wobec handlu i usług, co wydało się zasadne, biorąc pod uwagę, jak duży odsetek sam w sobie stanowiły uwzględniane w tej kategorii sklepy z A G D i R T V i jak nachalny miały nierzadko przekaz. Chociaż ostatnio taki przykład mieliśmy także w T V. Przyznajcie, któż nie miał wrażenia, że Kleo za moment wyleci do Was z lodówki, piekarnika lub spod choinki.
Wszyscy Razem w Media Expert.
Producenci leków, suplementów diety i wyrobów medycznych szczególnie często wybierali możliwość reklamy w polskim radiu, aż czterdzieści trzy procent reklam, z czego w pozostałych stacjach był to wyraźnie niższy odsetek, dwadzieścia sześć procent w Radiu zet i dwadzieścia trzy procent w R M F F M. Tylko w R M F-ie nie była to dominująca kategoria reklam, ustępując miejsca handlowi i usługom. Wśród nadawców telewizyjnych najwięcej reklam leków, suplementów diety i wyrobów medycznych wyemitowano w T V P, trzydzieści osiem procent względem trzydziestu pięciu procent w T V N i dwudziestu ośmiu procent w Polsacie. W każdej stacji była to dominująca kategoria reklam. Według mojej analizy telewizja jest najchętniej wybieranym medium przez producentów leków, suplementów diety i wyrobów medycznych. Wysoko uplasowały się również reklamy z branży handlu i usług, artykułów spożywczych, a także kosmetyków i chemii. Jak możecie zauważyć, reklam telewizyjnych poddanych analizie jest zdecydowanie najwięcej, co wynika z długości pasm reklamowych, których nie przerywałem nigdy po dziesięciu minutach analizy, tylko oglądałem do końca. Często były to badania dwóch pasm po siedem osiem minut w T V, względem na przykład trzech pasm trzy czterominutowych w radiu czy internecie, więc to nawet różnica kilku minut oglądania dziennie. Teraz posegregujmy reklamy pod względem wymienionych na początku vloga parametrów. Największy odsetek reklam dotyczył produktów stosowanych przy bólu lub infekcjach gardła, a także kaszlu dziewiętnaście procent. W tym przypadku dominowały syropy na kaszel, w dużej mierze przeznaczone dla dzieci. Często reklamowane było Pulneo od Aflofarmu, wycofane w sierpniu dwa tysiące dziewiętnastego roku przez G I F ze względu na zawartość fenspirydu, substancji, która może ukryć symptomy poważnej infekcji oraz wywołać zaburzenia rytmu serca. Wycofano oczywiście wszystkie leki z tym składnikiem, bo najogólniej mówiąc działają bardzo słabo, a ryzyko wystąpienia skutków ubocznych jest większe niż przypuszczano. Ponadto często reklamowano produkty na przeziębienie i grypę trzynaście procent, czyli szczególnie popularna kategoria w okresie jesień-zima, oraz przeciwbólowe dziesięć procent. Pozostałe kategorie również zostały ujęte w tabeli pod terminem inne. Kryją się między innymi preparaty wspomagające wzrok, higienę uszu, jamy ustnej, oddechu, protezy, produkty na kaca, nałóg tytoniowy, serce czy przeciw owsikom. Jak już wiele razy w programie mówiłem, w badaniach wziąłem pod uwagę trzy kategorie definiowane prawnie jako leki, suplementy diety i wyroby medyczne. Ponad połowę reklamowanych produktów stanowiły leki, blisko jedną trzecią suplementy diety, a pozostałą część szesnaście procent wyroby medyczne. Jeżeli chodzi o postać produktu, zaskoczeń nie ma, aż pięćdziesiąt dziewięć procent reklamowanych produktów spośród badanej grupy ma formę tabletki i nie ukrywajmy, małe różnokolorowe kapsułki są zazwyczaj naszym pierwszym skojarzeniem z lekami. Inne wyróżniające się postacie to wspomniane wcześniej syropy szesnaście procent oraz saszetki z proszkiem do rozpuszczenia dwanaście procent. Na uwagę zasługuje obecność takich postaci jak lizaki czy żelki, które moim zdaniem mają kojarzyć się dzieciom ze słodyczami, zachęcać ich tym samym do stosowania produktu i wywierania presji na rodzicach, a w rodzicach wzbudzić pozytywne skojarzenia i oswajać ich z podawaniem leku swoim pociechom. To przecież taki niewinny, słodki misiek.
Oh, I'm a gummy bear. Yes, I'm a gummy bear. Oh, I'm a yummy, tummy, funny, lucky gummy bear.
Większość produktów kierowana jest do osób dorosłych, najczęściej w średnim wieku, sześćdziesiąt sześć procent, z racji tego, że jest to najliczniejsza grupa odbiorców.
Zaskakiwać może bardzo wysoki odsetek reklam produktów przeznaczonych dla dzieci, dwadzieścia dwa procent, mimo że reklamodawców leków O T C obowiązuje zakaz kierowania do nich przekazu. Oczywiście oficjalnie jest to komunikat dla rodziców, jednak sposób dobierania poszczególnych elementów reklamy podprogowo ma być atrakcyjny również dla dzieci. Co ciekawe, w mediach częściej pojawiają się reklamy wyrobów dla dzieci niż dla osób starszych, jedynie dwanaście procent, choć z racji wieku seniorzy są najbardziej narażoną na różne schorzenia grupą pacjentów. Taka rozbieżność to prawdopodobnie wynikowa faktu, iż nie jest to tak atrakcyjna marketingowo grupa jak pozostałe, może ze względu na niższy status finansowy, może mniejszą ekspozycję na reklamy, tego nie badałem. Tabela, którą zaraz zobaczycie, dowodzi, jak szeroki jest to rynek i jak wiele jest na nim firm, biorąc pod uwagę, że aż jedna czwarta nie została uwzględniona z racji nieprzekroczenia progu dwóch procent udziału. Jeśli podobne kryterium nie zostałoby zastosowane, doszłyby dziesiątki kolejnych wierszy w tabeli. Z wyszczególnionych producentów zdecydowanie najczęściej, jak mówiłem, reklamuje się aflofarm, aż dwadzieścia procent reklam, czyli producent takich preparatów jak syropy na kaszel Herbapect, Lipomal czy wspomniany Pulneo, lizaki Natursept Med Gardło, syropy lub tabletki na gardło i odporność z grupy produktów Rutinacea. Inni znaczący producenci to Zdrovit dwanaście procent, między innymi produkty na odporność z grupy Gripovita, preparaty witaminowe z szyldem Molekin, tabletki wspomagające pamięć Bilomak Plus, Polpharma dziesięć procent, między innymi saszetki Pyralgina Gorączka, tabletki na ból głowy Etopiryna czy tabletki na zgagę i niestrawność Ranigast Max, również wycofane w październiku dwa tysiące dziewiętnastego roku przez G I F na wniosek producenta, który w zleconych badaniach potwierdził przekroczenie dopuszczalnych limitów nitrozoamin, prawdopodobnych czynników kancerogennych w przypadku długotrwałej es-, ekspozycji. U S P Zdrowie siedem procent, między innymi popularny przeciwbólowy lub przeciwgorączkowy A P A P, produkty na grypę, przeziębienie lub ból z grupy Gripex czy Ibuprom. Ostatni już wykres wskazuje na zalecany przez producenta okres stosowania preparatu. sześćdziesiąt trzy procent produktów powinna być brana tylko przy okazji wystąpienia objawów lub profilaktycznie przeciwko nim, między innymi we wskazaniu na różnego rodzaju bóle, gorączkę, przeziębienie, kaszel, infekcję gardła, katar, problemy żołądkowe, ale aż trzydzieści siedem procent to produkty, które powinny być brane nieprzerwanie przez dłuższy okres, czyli towarzyszą pacjentom każdego dnia, między innymi specyfiki na odporność, problemy z kośćmi i stawami, niedobory witamin, mikroflorę jelitową uspokajające. Przejdźmy teraz do wyników i wniosków płynących z analizy jakościowej wybranych technik wzbudzania zainteresowania odbiorców w reklamach leków, suplementów diety i wyrobów medycznych. Konkretne przykłady będą w tym czasie widoczne na Waszych ekranach w formie uproszczonej prezentacji. Jednym z najsilniejszych czynników zachęcających klienta ma być cena i to, co za nią uzyska. Na przykład kilka różnych substancji zamkniętych w jednej kapsułce. Tu dygresja. Zawsze polecam sprawdzać, w jaki sposób dane substancje wchodzą ze sobą w interakcję, bo to częsty problem różnych kompleksów multiwitaminowych. Na przykład wapń i żelazo konkurują ze sobą o przyswajanie w jelicie przez te same receptory. Jak mówiła na naszym niedawnym webinarze dietetyk Iwona Kibil. Suplementujmy tylko to, co nam potrzebne, a nie idźmy na łatwiznę, kierując się kryterium wielości różnych witamin i minerałów w jednym.
Ponadto niektórzy reklamodawcy zachęcają też do kupowania większych opakowań, oferując wówczas albo niższą cenę za tabletkę, saszetkę, albo gratisowe sztuki. Producenci jakby sami przyznając, że duże ilości leku są niewskazane, zwłaszcza u dzieci, przy okazji reklamy popularnych syropów na kaszel używają argumentu mniej syropu do podania ze względu na wyższe stężenie substancji czynnej lub zapewniają o naturalności składu produktu, braku konserwantów czy cukru. Większość takich syropów wykazuje rzekomą skuteczność we wszystkich rodzajach kaszlu, suchym i mokrym, dzięki czemu konsument nie musi się zastanawiać, z jakim ma do czynienia. Ich producenci gwarantują, że można je stosować bezpośrednio przed snem i przedstawiają to jako atut, podkreślając, że wyśpi się nie tylko dziecko, ale również inni domownicy. Aby rodzice nie zastanawiali się, czy ich pociechy nie są za małe na stosowanie leku, niektórzy reklamodawcy podają informacje, od jakiego wieku można stosować ich produkt, przy czym często od urodzenia. Dzieci są kuszone także postacią produktu, na przykład żelkami lub lizakami. Wówczas producenci eksponują walor owocowego smaku, walcząc ze wspomnieniami wielu dorosłych, którzy cofając się do lat dzieciństwa, przypominają sobie niedobre mikstury domowej roboty. Przekaz często oparty jest na wesołych, kreskówkowych postaciach symbolizujących dany produkt i wychodzących do maluchów z pudełka. W reklamach dzieci same chętnie sięgają po produkt, a nawet namawiają lub edukują rodziców, że jest on zdrowy i dobry. Bardzo częstym zabiegiem jest użycie sylwetki lekarza, który poleca dany produkt, najczęściej mając zamazaną, niewidoczną plakietkę z nazwiskiem i stanowiskiem. Produkty mające kategorię wyrobu medycznego mogą jawnie wykorzystywać w reklamie tak zwany biały fartuch. Wówczas scena dzieje się najczęściej w gabinecie lekarskim, gdzie z szuflady jak na zawołanie medyk podaje stroskanemu pacjentowi remedium na jego problem. Jeśli natomiast nie ma furtki prawnej na użycie postaci lekarza samej w sobie, jak w przypadku leków, zawsze można posłużyć się rzekomym zaufaniem, rekomendacjami służby medycznej do konkretnego produktu. Reklamodawcy wybierają do swoich przekazów także inne zawody i role społeczne wysokiego zaufania, na przykład fikcyjnych wykładowców, nauczycieli, przedstawicieli medycznych, naukowców prezentujących wykresy z wynikami badań, prowadzących programy telewizyjne lub osoby publiczne, ale także starsze kobiety, które kojarzą nam się ze skuteczną, tradycyjną, wręcz ludową medycyną. Producenci dobrze rozpoznawanych w aptekach leków z długim stażem na rynku, które stały się wręcz ikoniczne, wykorzystują w swoich przekazach to przywiązanie do tradycji, wybory przechodzące z pokolenia na pokolenie. Jeżeli docelowi odbiorcy produktu są jednoznacznie sprecyzowani, na przykład ze względu na płeć czy wiek, reklamodawcy podkreślają wyjątkowość tej konkretnej grupy i chcą zbudować więź widzów z aktorami. W przypadku środków na prostatę czy problemy z erekcją, nadawca stara się uspokoić odbiorcę, zapewniając, że nie ma się czego wstydzić i jest to zupełnie normalna sytuacja, którą można rozwiązać farmakologicznie. Podobnie w przypadku problemów intymnych kobiet, takich jak dolegliwości związane ze stanem zapalnym czy nawracającymi infekcjami dróg moczowych. Wśród seniorów występowanie różnych schorzeń również jest tłumaczone Jako nieuniknione następstwo biologiczne. Reklamodawcy dbają też o to, żeby ich produkty polecały sobie wzajemnie osoby zaufane, kuracjuszki w sanatorium, koleżanki podczas zajęć sportowych czy osoby bliskie w czasie posiłku. Z jednej strony wielu producentów leków podaje w reklamie informację lek nie suplement, jakoby stawiając jedną kategorię ponad drugą. Z drugiej strony twórcy suplementów sami szukają analogii do leków, co potwierdza widoczny slajd. Warto wspomnieć przy tej okazji dane T N S Polska z dwa tysiące czternastego roku, wskazujące, że wiele osób mylnie uznało suplementy za witaminy trzydzieści jeden procent czy minerały osiem procent, a aż czterdzieści jeden procent badanych przypisało suplementom diety właściwości lecznicze, których produkty te nie posiadają. Ponadto pięćdziesiąt procent pytanych uważało, że suplementy są tak samo kontrolowane, co oczywiście jest nieprawdą. Aby z tymi nieporozumieniami walczyć, w listopadzie dwa tysiące szesnastego roku branża suplementów opracowała samoregulację, wprowadzając wyższe standardy komunikacji, promocji i reklamy. Zobowiązała się między innymi do umieszczenia nazwy kategorii suplement diety w reklamach w prawym dolnym rogu, w reklamach radiowych dwukrotne wypowiedzenie tej kategorii, niewykorzystywania wizerunku rekomendacji lekarza i farmaceuty, nie sugerowania właściwości leczniczych produktu. Często też, nie informując o kryterium oceny, reklamodawcy określają swoje produkty jako najlepszy, najchętniej wybierany lub pierwszy taki lek w Polsce czy na świecie w wypadku danego schorzenia. Jak widzimy, ważne jest podkreślenie, że lek nie wymaga przepisania recepty, choć widząc reklamę w telewizji lub słysząc ją w radio, powinno wydać się to oczywiste, bo przecież nie można reklamować leków na receptę. A to moim zdaniem ma wywołać wrażenie, że jest to niecodzienna, wyjątkowa sytuacja, iż tak silny lek można dostać w aptece od ręki. Jeżeli lek kiedyś był wydawany wyłącznie na receptę, a dziś ma status leku O T C, zdaniem producenta też warto podkreślić ten fakt w przekazie medialnym. W reklamach na przykład kosmetyków, które oczywiście nie były brane pod uwagę, lub suplementów, często pojawia się informacja, że są one dostępne wyłącznie w aptekach, co ma wzbudzać zaufanie i kojarzyć się wręcz z medycznym efektem działania. W przypadku kosmetyków wykorzystuje się też postać lekarza czy fakt przejścia restrykcyjnych badań podobnych do leków. Kilku producentów wspiera się też badaniami zadowolenia klientów, z których zazwyczaj ponad dziewięćdziesiąt procent jest usatysfakcjonowanych działaniem preparatu, choć informacji o badaniu albo nie ma, albo są tak schowane, że niemal niemożliwe jest dostrzeżenie ich podczas oglądania krótkiej migawki. Posiłkowanie się wątpliwego pochodzenia statystykami jest bardzo powszechne w reklamach, podobnie jak sceny reżyserowane na sądy uliczne, gdzie na przykład wszystkie napotkane na ulicy osoby jakimś dziwnym trafem chwalą jeden i ten sam produkt. Leki przeciwbólowe i przeciwgorączkowe muszą charakteryzować się szybkością i mocą działania od razu po podaniu, stąd wybrałem dla Was kilka haseł, które to potwierdzą.
W reklamach leków uspokajających, nasennych lektor zazwyczaj mówi bardzo spokojnym, kojącym, cichym tonem głosu, stwarzając wrażenie, że tak będziemy brzmieć, kiedy opanujemy swoje nerwy. Twórcy reklam mogą stosować kontrast, gdzie najpierw osoba cierpiąca pokazana jest w towarzystwie agresywnych i głośnych dźwięków imitujących rozchwianie emocjonalne, na przykład krzyków dzieci czy szczekania psa, a po wzięciu tabletki tło się wycisza, pojawia się idylliczna sceneria, wewnętrzne opanowanie, a ton głosu kobiety znacznie łagodnieje. Impulsywne dźwięki mogą być wykorzystywane również jako wzbudzenie obawy widza, jak na przykład sygnał karetki. Środki nasenne słusznie kojarzą się z silnymi lekami uzależniającymi na receptę z grupy benzodiazepin, dlatego część producentów zapewnia o braku właściwości uzależniających ich wyrobów. Reklamodawcy nie chcą, abyśmy w chorobie rezygnowali ze swoich obowiązków, pasji i przyjemności, choć w wielu przypadkach wydawałoby się to pożądane i uzasadnione, na przykład udziału w lekcjach, zanim jeszcze te w dużej mierze stały się zdalne, randki, pracy czy imprezy. Osoby po zażyciu danego produktu często są pokazywane szczęśliwe, uśmiechnięte, na przykład w sytuacji wzmożonej aktywności fizycznej, jakby nie tylko leczyły objawy choroby, ale wręcz zyskiwały nowe siły. Twórcy reklam chcą wzbudzić zainteresowanie widza również niestandardowymi, ciekawymi zawodami, gdzie tabletka przeciwbólowa jest wsparciem w pracy na przykład tatuażystki czy perkusistki. Producenci ponadto nie zachęcają widzów do zmiany niezdrowych nawyków, nie zalecając rzucania nałogu, przetworzonej żywności, zmiany stresującej pracy czy zwolnienia tempa życia, a rekomendując raczej wzięcie danego leku czy suplementu. I znów zostawiam Was z kilkoma przykładami. Postać leku i jego efekt mają być dostosowane do naszego wygodnego stylu życia, więc często eksponuje się takie cechy jak brak konieczności popijania i poręczne opakowanie, żeby można było wziąć tabletkę w dowolnym miejscu o każdej porze. Prezentuje się też ekspresowy efekt działania, gdzie problem ustaje bezpośrednio po wzięciu tabletki, więc zachęca się do wsparcia nią zawsze, gdy ból, choroba ogranicza nam komfort. Z racji, że w mediach listopad to już wczesny okres przedświąteczny, niektórzy nadawcy zachęcają także do kupowania leków lub suplementów jako prezentu pod choinkę dla rodziców czy dziadków. W większości przypadków wówczas projektowane było także specjalne świąteczne opakowanie jako dodatkowa zachęta. Podsumowując, leki, suplementy diety i wyroby medyczne stały się wszechobecne w życiu człowieka. Przyzwyczajenie i zaufanie klientów do tych grup produktów skutecznie buduje szeroko zakrojony i wysokobudżetowy marketing farmaceutyczny, który z roku na rok jeszcze bardziej zyskuje na wartości. Producenci przyzwyczaili odbiorców, że mają preparat na każdą, nawet najmniejszą dolegliwość, kreując wśród nich nawyk sięgania po tabletkę w różnych, nie zawsze medycznie uzasadnionych sytuacjach minimalnego dyskomfortu. W opisie filmu zostawiam link do pobrania tego artykułu, jeśli chcielibyście mieć do niego dostęp w tej bardziej tradycyjnej formie.
Jeżeli macie jakiekolwiek pytania, w tym samym opisie jak zwykle znajdziecie także namiary do mnie. Z chęcią postaram się zaspokoić Waszą ciekawość i docenię każdą chęć rozmowy z Waszej strony. Dziękuję za uwagę i do zobaczenia.